Witam Państwa Jan Bodakowski i Marcin Dybowski w studiu R K W. A dzisiejszym tematem naszej rozmowy będzie manifestacja, która odbyła się w Warszawie dzisiaj w środę, w, która połączyła rolników, robotników, a nawet leśników i myśliwych.
Kłaniam się. Tak.
Panie Marcinie, czy pan ją obserwował za pośrednictwem jakichś internetowych e, w, re, relacji?
Tak, oczywiście cały czas. No, dla mnie to są bardzo ważne wydarzenia. Niestety one dla mnie e, przypominają e, te wydarzenia, które były po Okrągłym Stole. Myślę, że rząd i ta mafia okrągłostołowa, która rządzi Polską, teraz jeszcze bardziej wzmocniona przez przychylność Komisji Europejskiej, oni są przygotowani i oni wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Oni przecież nie takie protesty mieli w, w stolicy i w ogóle w różnych częściach naszego kraju, w różnych także i miastach naszego kraju przez grubo dziesięć lat i świetnie sobie z tym radzą. To są takie oczywiście ważne manifestacje, to są manifestacje, które w jakiś sposób pozwalają także rozładować napięcie społeczne. No i teraz zależy od, od tego, czy rolnicy dadzą się tak załatwić, jak wszystkie poprzednie różne grupy zawodowe i, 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 i różnego rodzaju warstwy społeczne, które po prostu były rozgrywane przez także i przy, przez swoich przywódców, bo według mnie to jeśli tutaj to się nie zakończy właśnie jakimiś bardziej radykalnymi blokadami, bardziej radykalnymi działaniami, wejściem do Sejmu, wejściem do Ministerstwa Rolnictwa, to po prostu to dokładnie będzie ta sama droga do klęski, jaka była w latach dziewięćdziesiątych. Ja patrzę na to z niepokojem i chociaż oczywiście całkowicie i ze względu na kwestie rozumowe, wolitywne, ale także i całym sercem jestem po stronie rolników, to boję się, czy te rzeczy nie będą po prostu tak rozegrane, a na razie wszystko to wskazuje, będą te rzeczy tak rozegrane jak właśnie w latach dziewięćdziesiątych.
Ja byłem na miejscu, bo chodziłem z, jako, jako relacjonowałem dla mediów narodowych to wydarzenie. I było kilka rzeczy, które, na które chciałbym zwrócić uwagę. Na przykład była to dzisiejsza manifestacja, to nie była już rolnicza manifestacja, bo wzięła, podejrzewam, że ty, ci rolnicy w tej akurat manifestacji byli w mniejszości, bo większość stanowili właśnie robotnicy związani z Solidarnością. Było bardzo dużo leśników, bardzo dużo myśliwych, no i oczywiście też byli rolniczycy. I ta obecność myśliwych mnie w, wydaje mi się bardzo ciekawa, ponieważ to nie jest, to jest elektorat, który jest zupełnie, to, są, to jest środowisko moim zdaniem, które jest absolutnie niezwiązane na przykład z PiS-em. Bardziej bym widział wśród tych myśliwych przedstawicieli jakiegoś lokalnego establishmentu, czyli elektoratu, który, który pewnie głosował na Platformę czy P S L, niż na PiS, bo tak przynajmniej odnoszę wrażenie, że myśliwi to jest taka, to jest to środowisko, które, które, do którego garnie się lokalna elita. Więc to jest bardzo ciekawe i nie powinno być bardzo niepokojące dla rządu Platformy Obywatelskiej. Po drugie, struktura wiekowa. To byli głównie młodzi mężczyźni, mężczyźni w średnim wieku. To jest zupełnie inna struktura wiekowa niż demonstracje PiSu czy Platformy, na które przychodzą głównie emeryci, bo można odnieść wrażenie, że taka polska polityka, wojna, wojna plemion to jest wojna dwóch, to jest wojna emerytów, w których właściwie nie ma zaangażowanych młodych ludzi. Widać było, że i taką niepokojącą rzeczą, bo niewątpliwie to była bardzo duża manifestacja, wbrew temu, co pokazują pewnie media establishmentowe, ona była pokojowa. Ja widziałem, że policja przygotowywała się, narastało napięcie. Na początku były oddziały policji, które były pozbawione rynsztunku jakiegoś takiego bojowego. Potem zaczęły się pojawiać oddziały, które miały już jakieś nagolenniki, a już pod jak byłem pod Sejmem, to nagle poja- zaczęły się pojawiać białe kaski. I potem widzę tutaj w doniesieniach medialnych, że były, były walki. Natomiast
No tak, ale to podobnie było też i w przeszłości. To podobnie było w latach dziewięćdziesiątych. Też były bardzo duże manifestacje, też rzeczywiście ludzie manifestowali w obronie absolutnie dla siebie rzeczy fundamentalnych. Po prostu bronili swoich miejsc pracy, czy w ogóle tych przedsiębiorstw, czy to były cukrownie, czy to były z kolei, nie wiem, kopalnie, czy to były huty, czy naprawdę, nie wiem, jakieś absolutnie działające i dobrze działające przedsiębiorstwa, czy to protestowali przeciwko planom Balcerowicza, czy w jakichś innych sprawach, to jednak to wszystko się rozeszło po kościach. Ja tylko wskażę jako historyk, także jako polityk, na jedną bardzo ważną rzecz. Bunt, czy rewolucja, czy zmiany dokonują się wtedy, kiedy to policja przechodzi na stronę tych, którzy buntują się, tych, którzy są na ulicach. I w tym momencie, kiedy załamuje się wola walki w obronie parszywego rządu, czy, czy parszywych jakichś praw, czy, czy starego, jakby to powiedzieć można, układu i policja lub wojsko przechodzi na stronę manifestantów czy protestujących, wtedy dopiero rzeczywiście dokonuje się faktyczna zmiana i faktyczne obalenie tego dotychczasowego układu. I do, jeśli po prostu te manifestacje będą tak wyglądać, jak wyglądają, jeśli politycy, proszę zauważyć, że politycy, poza może dwoma, trzema politykami, którzy tam wyszli do protestujących, w ogóle w żaden sposób nie wzięli dzisiaj pod uwagę w swoim jakimś planie dnia, żeby w jakikolwiek sposób czy to włączyć się, czy wręcz wykorzystać. Proszę zauważyć, że każdy z polityków ma, każdy z, przepraszam, z posłów ma prawo wprowadzić do Sejmu co najmniej, o ile się nie mylę, dziesięć albo piętnaście osób. Gdyby wystarczyłoby dziesięciu posłów, dwudziestu posłów i w Sejmie po prostu znalazłoby się stu pięćdziesięciu, dwustu wściekłych, wściekłych ludzi, ludzi, którzy po prostu by mogli także skorzystać z galerii nad Sejmem i po prostu mogliby rzeczywiście wtedy czegoś bardziej spektakularnego dokazać. I dopóty, dopóki posłowie tacy także jak marszałek Hołownia czy ministrowie nie zaczną się bać, dopóty po prostu tu się nic nie, nie, nie zmieni. To będzie po prostu tylko taka szarpanina, medialna wojna lub y, y, bicie piany. I y, no, to należy, to należy, błąd Jana Olszewskiego, ja to y, zawsze na to zwracam uwagę, że co z tego, że Jan Olszewski y, pięknie przemawiał, kiedy po prostu on powinien był, póki jego rządy były sprawowane, póki ministrem spraw wewnętrznych był Antoni Macierewicz, który mógł wyprowadzić policję na ulicę po to, żeby pilnowała porządku i pozwalała demonstrantom demonstrować pod Sejmie.
A,
Pod Sejmem powinno się znajdować dwadzieścia tysięcy osób, a w Sejmie powinno się znajdować dwieście czy trzysta osób, które stano, stanąć powinny za plecami Wałęsy i Wałęsa by się tak głupio nie śmiał, jak się śmiał właśnie. O, to są ludzie, którzy jeśli po prostu nie naruszy się ich, że tak powiem, ciepełka, to się nic nie zmieni. Przypomnę też dwa tysiące czternasty rok, kiedy zaprosiłem właśnie Grzegorza Brauna czy Ewę Stankiewicz i powiedziałem, po co demonstrujecie na zewnątrz Państwowej Komisji Wyborczej w odległości, nie wiem, tam było ze dwieście metrów, kiedy po prostu trzeba wejść do Państwowej Komisji Wyborczej. Weszliśmy na szczęście do Państwowej Komisji Wyborczej i to się skończyło tym, że ta cała Państwowa Komisja Wyborcza się podała do dymisji. Tak się przeprowadza zmiany, tak się po prostu sięga po władzę. I jeśli rolnicy faktycznie chcą obronić, a rzeczywiście tego chcą, nie tylko to deklarują, ale z ich czynów w całej Polsce wynika, że są zdeterminowani, to muszą po prostu przekroczyć tę właśnie barierę dźwięku, nazwijmy to, tę barierę, którą jeśli się przekroczy, to wtedy po prostu rzeczywiście doprowadza się do realnych zmian. A przypomnę, że ten rząd dokonuje gwałtu na konstytucji, ten Sejm jest już nielegalny ze względu na zaprzysięganie jakichś kolejnych posłów, którzy posłami nie są, poprzez usunięcie z, spośród posłów tych, którzy ten mandat powinni sprawować. I po prostu trzeba postąpić krok do przodu, by to zdelegalizować i doprowadzić do nowych wyborów w Polsce, w których rolnicy powinni sięgnąć po swoją własną reprezentację polityczną, a powinni zdmuchnąć z powierzchni, z powierzchni, że tak powiem, politycznej ten załgany Z S L, który udaje P S L. Jeśli się to nie dokona, to nie ma mowy o obronieniu polskiej suwerenności czy niepodległości.
Może problemem, problemem demonstrantów jest to, że dotychczasowy układ polityczny całkowicie się skompromitował. Ja nie mówię tylko o partiach władzy, ale także tych partiach opozycyjnych, bo
Oczywiście, oczywiście.
odnoszę wrażenie, tak jak byłem, widzę tę tą drugą manifestację, to widzę, że ci ludzie, oczywiście tam jest część osób, które pokładają jakieś złudzenia jeszcze wokół, wobec Prawa i Sprawiedliwości, ale ja mam takie wrażenie, że i ci rolnicy, i ci, i ci robotnicy to czekają na coś zupełnie nowego.
No jest tam nie tylko, to nie są tylko robotnicy, tam jest mnóstwo przedsiębiorców. Przecież przedsiębiorcy bankrutują. Nie, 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 nie róbmy tylko z tego y, takiej, takiej robotniczo-chłopskiej demonstracji, ponieważ jest mnóstwo przedsiębiorców, których znam, którzy pojechali na tę demonstrację, bo wszyscy wiemy, że tu chodzi o walkę, o wojnę, o Polskę i o ocalenie naszej suwerenności i niepodległości, nie tylko przed tym ZOMO, które rządzi w tej chwili w Polsce, bo tutaj świadomie nazywam rząd i, i te inne instytucje jako po prostu ZOMO, współczesne pseudoeuropejskie ZOMO, ale także bronią nas przed totalitaryzmem Komisji Europejskiej, więc jest, było tam też mnóstwo po prostu zwykłych także przedsiębiorców.
I oczywiście takim jednym, ja też mam prócz takich pozytywnych wniosków na temat tego, że, że ten opór wobec tego, co się dzieje w Polsce, zaczyna wykraczać poza rolników, poza robotników, bo są ci, ci, ci myśliwi, na których ja zwracam uwagę. Pan mówi o tych przedsiębiorcach. Widzę taki jeden dość poważny problem. To jest problem tego, że Polacy nie potrafią odpowiedzieć na te wyzwania, ponieważ są trochę zagubieni. Brak im takiego kapitału społecznego, takiej umiejętności działalności politycznej, umiejętności tworzenia organizacji, brak im organizacji, brak im takiej kultury politycznej, która, której zostaliśmy pozbawieni e, okupacją, eksterminacją polskich elit. E, nie potrafimy.
Owszem, ale zgodzę się, że rzeczywiście tu jest taki problem, ale proszę zauważyć, że to nie jest tylko problem Polaków, tylko proszę zauważyć, że wszystkie dotychczasowe manifestacje, które się odbywały na przykład we Francji, przecież to był jeden wielki właśnie bunt, chociażby jeszcze Wspomnijmy tu żółte kamizelki, prawda? No i co z tego, kiedy to było cały czas wychodzenie pod pałowanie tych żółtych kamizelek, tak? I czy terror związany z działalnością policji i wojska w sprawach związanych z tym niby koronawirusem. Wszędzie tam, gdzie po prostu ludzie zakładają od samego początku, że to będzie tylko i wyłącznie pokojowa manifestacja i boją się po prostu powiedzenia, że stać nas na nie pokojowe manifestacje, tylko po prostu na absolutnie zwarcie z policją, której zawsze jest mniejszość, to proszę zobaczyć teraz właśnie jak rolnicy na Zachodzie, czy to we Francji, czy w Holandii, czy gdzie indziej, tymi maszynami są w stanie przeciwstawić się maszynom policyjnym albo w ogóle poli- policji, no to w tym momencie po prostu policja czmycha, policja się wycofuje. I tutaj po prostu trzeba właśnie odpowiednie, używać odpowiednich narzędzi i nie bać się. Nie można iść na zwarcie z systemem totalitarnym od samego początku, twierdząc, że się ma zamiar tylko i wyłącznie działać w sposób pokojowy. To było dokładnie tak samo jak trzynastego grudnia i po trzynastego grudnia. Były przedsiębiorca, wtedy nazywane zakładami pracy, gdzie komitety strajkowe właśnie nie mogły dojść do porozumienia między sobą ci ludzie w komitetach strajkowych. Jeden trzeźwo wskazywał, że jak ZOMO stoi na zewnątrz, to w takim razie my, pilnując tego zakładu, musimy trzymać w ręku jakieś pręty, jakieś żelastwa, jakieś coś, pokazując po prostu właśnie na to, że, że nie odbędzie się to w sposób pokojowy i będziemy bronić naszego strajku. No i byli tacy, którzy natychmiast rozpuszczali wieści i sami chodzili do tych ludzi, że mówili: od, odłóżcie, odłóżcie te pręty, odłóżcie te żelastwa, stójcie z gołymi rękami, nie możemy demonstrować niczego innego, tylko pokojowe, pokojowe zamiary. No to z bolszewikami nie wygra się od razu, pokazując od samego początku, że jesteśmy kapitulantami. Proszę zauważyć, że w ogóle w osiemdziesiątym dziewiątym roku przecież ta zmiana ustrojowa nie została wywalczona rzeczywiście w sposób taki wskazujący na siłę i na absolutną determinację, tylko po prostu to Kiszczak zadecydował, że się dogadu, dogada z własną, z własną agenturą. No więc jeśli po prostu się nie bierze teraz pod, pod uwagę, że jeśli się będzie deklamować cały czas tylko i wyłącznie, czy deklarować, że absolutnie tylko pokojowo, prawda, i tak dalej, jeśli się nie ma pomysłu na to, nie, nie jest się dogadanym właśnie z posłami na Sejm, że słuchajcie, macie nas wpuścić, ma być co najmniej setka naszych ludzi na terenie Sejmu, mają być na galeriach, mają po prostu grzmieć, dlatego, bo Proszę Państwa, to jest sytuacja absolutnie krytyczna. To, to nie chodzi o to, że ktoś nie dostał czekoladki, albo na przykład, że ktoś dostał czekoladkę w srebr-, sreberku, a inny dostał bez sreberka. Tu chodzi po prostu o życie y, całej Rzeczpospolitej, tu chodzi o przyszłość y, dzieci, wnuków, tu chodzi po prostu o to, że jesteśmy zarówno przez targowicę wewnętrzną, jak i zewnętrzny bandytyzm Komitet, Komisji Europejskiej po prostu skazani na zagładę, tak? Całkowicie zmieni się nasz styl życia. Obrócimy się w nędzę.
Nie, nie będzie już tego stylu życia, będzie katastrofa humanitarna, nędza, głód i chłód.
Dokładnie, za dwa, trzy lata to jest to, co, to, co właśnie tu wcześniej było powiedziane. To jest przygotowywanie Europy do całkowitego spauperyzowania, całkowitej kapitulacji. Za, przypomnijmy, że według tej samej Komisji Europejskiej za dwa, trzy lata nie będzie w ogóle obrotu y, tych banknotów papierowych, to wszystko będzie elektronicznie i po prostu najnormalniej w świecie będziemy w obozie koncentracyjnym sterowanym elektronicznie, więc po prostu to jest
Zostaną zrealizowane wzory chińskie po prostu.
dokładnie, dokładnie, więc tutaj nie ma żartów.
Ka- ka- ka-
Jeśli politycy tacy jak Kaczyński czy Morawiecki, czy inni po prostu bełkoczą w tej chwili o, o jakieś rzeczy, w ogóle się nie zajmują nawet tą, tą kwestią albo udają, że ich nie ma, są zajęci po prostu swoimi wewnętrznymi partyjnymi rozgrywkami w sytuacji, gdy tutaj się decyduje życie przyszłych pokoleń i nasze teraźniejsze życie i oni nie mają żadnego rozwiązania, nie, nie było dzisiaj stu posłów PiSu, którzy wyszli na zewnątrz parlamentu i powiedzieli, że popierają, że popierają strajk rolniczy, że gwarantują im właśnie to, że policja ich nie zaatakuje, którzy nie stanęli na czele tego wszystkiego i własną piersią nie chronili tych rolników przed policją, no to znaczy, że to idzie ku rozmyciu.
Albo to oznacza, że po prostu ta cała klasa polityczna zbankrutowała i nie reprezentuje potrzeb i, i tych, tego, czym żyje społeczeństwo. Jest tak bardzo wyalienowana.
Zdecydowanie tak.
I to widać po...
Zdecydowanie tak. Od lat powtarzam, że to się właśnie ten, te elity postsolidarnościowe, pookrągłostołowe, czy to były liberalne, czy były w, w, w mackach, że tak powiem, Unii Wolności, czy były w mackach liberałów niby z Kongresu Liberalno-Demokratycznego, później, prawda, różnych odmian tego zakłamania, jakim była Platforma Obywatelska, czy to są w rękach tej nieszczęsnej nie potrafiącej poradzić sobie w trudnych sytuacjach tej udającej prawicę reprezentacji, a tak naprawdę są to ludzie, którzy chcieli zawsze socjalizmu o ludzkiej twarzy, tylko takiego, który, takiego gierkowszczyzny, która się udała, bo się zapożyczymy i, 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 i będziemy dobrze żyć po prostu za pożyczone pieniądze, no to, to, to wszystko się skompromitowało. Ci ludzie żyją zupełnie innymi wiernopoddańczymi wobec Komisji Europejskiej rzeczami i zastanawiają się tylko, jak nas oszukać. Proszę zobaczyć, nawet dzisiaj komisarz, no fajnie nawet, że oni się tak nazywają, jak komisarze w Związku Radzieckim, komisarz Wojciechowski, który bąknął coś o tym, że mięknie Komisja Europejska i że będą jakieś tam zmiany, będzie jakiś kompromis wokół Zielonego Ładu. Nawet to beczenie, że tak powiem, strzyżonej owcy zostało zignorowane. Komisja Europejska natychmiast to zdementowała i powiedziała, że to były prywatne poglądy pana Wojciechowskiego, a nie stanowisko Komisji Europejskiej. Jeśli też rolnicy, czy to w Polsce, czy, czy w Europie, bo też naprawdę zrozummy, to nie jest tylko naiwność Polaków. Wszystkie te narody po prostu wykazują się naiwnością, ale w ogniu, że tak powiem, tych zmagań, mam nadzieję, właśnie się tej naiwności pozbędą. To wszystkie te narody po prostu, jeśli się nabiorą na jakieś propozycje kompromisowe, a nie na całkowite odrzucenie zarówno Zielonego Ładu, jak i Fit for fifty five, czy jakichkolwiek innych komunistycznych pomysłów, no to po prostu przegramy, przegramy.
Bo z tym się całkowicie zgodzę i z tym konstatacją tego, że nie możemy się da, dalej, da, dalej dawać, oszukiwać, naszych widzów pozostawiamy. Bardzo Państwu dziękujemy. Żegna się Jan Bodakowski i Marcin Dybowski.
Przypominając, że jednym z rozwiązań właśnie dla naszych rolników i dla naszych obywateli jest po prostu zorganizowanie się i zażądanie referendum. To jest właśnie to, co było tutaj też podniesione, że trzeba właśnie wyższej tej kultury politycznej, trzeba właśnie to przekuć w tej chwili z tych tylko takich wyjazdów, z takich strajków, z takiego buntu, trzeba to przekuć na jakieś rzeczy, które mają swoje konsekwencje polityczne. Chociażby w Holandii na przykład strajkujący rolnicy przekuli to na powołanie własnej reprezentacji politycznej i weszli w tej chwili do parlamentu holenderskiego i już tak w Holandii nie jest źle jak było, już walczą po prostu o swoje mienie, o swoją przyszłość.
I miejmy nadzieję, że tak też będzie w Polsce, że te protesty przekujemy na samoorganizację narodu. I dziękujemy.
Dziękuję bardzo.